Witamy Was ponownie z gorącej Albanii.
Po bardzo turystycznym Korfu, gdzie częściej było słychać język polski niż albański i angielski. Ominęliśmy także w Sarandę i Ksamil, gdzie było dokładnie to samo
To taka Sodoma i Gomora Albanii, polska Sodoma i Gomora, gdzie disco polo, polski język usłyszy się częściej
i plażowanie.
jak wszystko inne.
Dlatego ruszyliśmy dalej i zobaczyliśmy jedno z najpiękniejszych miejsc, które widzieliśmy w ogóle w życiu, a w Albanii to jak na razie na pewno. Jest to panorama Llogara, tak to się nazywa. Jest to przełęcz, którą pozostawiliśmy dla siebie. Nie zobaczycie jej w vlogu, ale zapraszamy na nasz Instagram, gdzie będzie dużo zdjęć z tego miejsca, jak również relacja.
Tak, tych bardziej ciekawskich, bo mi się nawet nie chciało wyciągać kamery, ale rzeczywiście miejsce spektakularne i pozostawia ślad do końca życia, bo takich widoków nie widzi się często i zapierają one dech w piersiach.
Musicie tu przyjechać.
Chyba sobie zaczęli Albańczycy brać komentarze Niemców, że jest wszędzie gówno. I teraz, tak jak widać, zaczynają sprzątanie. Co jest takim widokiem już coraz częstszym. Chyba lepiej jak te zwierzęta sobie chodzą wolno, bo i dla nich to jest lepsze, jak przeszkadza ten shit tutaj, który leży, to jest to trochę nielogiczne. Nie wiem, pojedźcie sobie na wytwórnię mięsa. Zobaczycie, ile tam jest shitu i jak też zwierzęta żyją, a tu sobie te zwierzęta mogą robić co chcą, chodzić gdzie chcą, a to jest tylko po prostu naturalny skutek uboczny ich wolności. Ale komentarzy na Park Fornacie jest pełno. Pełno wszędzie shitu. Pojechaliśmy stamtąd. <laughs> Ale w sumie jak tacy ludzie są, to lepiej, bo jest luźniej na różnych miejscówkach. To też nie zrozumcie mnie źle, że ja tutaj coś tam mówię. No nie, te zwierzęta są źle traktowane w tych wszystkich ubojniach i tak dalej. A takie wybiegane mięsko, taka jagnięcina potem to jest coś, co bardzo dobrze smakuje. No taka jest prawda. Jestem mięsożercą.
Ogłaszamy Tiranę najbrzydszą stolicą w Europie.
Nie mogło jej zabraknąć w naszej albańskiej przygodzie, ale tak w skrócie to nie polecamy i to nie wynika z tego takiego mojego złego nastawienia do stolic, bo takie czasami przejawiam, ale wynika to z tego, że
No, że jest brzydka, no jejku.
no, <laughs>
Nie ma co się oszukiwać. Nie ma tutaj za bardzo co oglądać, nie ma za bardzo co tutaj robić. Można ewentualnie pójść do muzeum, które znajduje się, najciekawsze znajduje się w bunkrze.
jak słyszeliście o Albanii, to na pewno jedną taką rzecz, którą musieliście słyszeć od razu, to są bunkry i tak, tu jest ich dużo, a że Tirana była też takim miejscem, które było ważne, aby obronić komunizm, to tych bunkrów tutaj też znajdziecie dużo.
Nie żeby obronić komunizm, tylko dlatego, że dyktator bał się najazdu i dla bezpieczeństwa ich budował.
Czyli coś, co jednym słowem podsumowując, obronić komunizm, czyli ustrój panujący wtedy. I jak już dyktator umarł i komunizm chylił się ku końcowi, jak już przeszła wielka wojna domowa, która była tutaj na Bałkanach, to nagle sobie stwierdzili, wiecie co, jest tu za szaro, pomalujemy to na wszystkie kolory tęczy.
I <laughs> blogerzy bardzo często pisząc o Tiranie i próbując w jakiś tam sposób zainteresować w ogóle tym miastem, tą stolicą, a ponieważ no nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy, <laughs> ktoś mnie tutaj zagłusza mnie.
Jakiś zakłócacz, chce być, ma parcie na szkło.
W związku z tym wymyślają takie challenge, że przyjeżdżając do Tirany, no co tutaj robić? Można szukać bunkrów, których jest tutaj dużo i to jest taka zabawa. A druga zabawa to jest zabawa w kolorowe bloki, bo takich też tutaj nie brakuje. I tak, żeby urozmaicić i przyciągnąć tych turystów, Albańczycy wymyślili sobie, że będą bloki malować na różne kolory tęczy.
I tak rzeczywiście jest. Szał, pał, tęcza, szał.
Przechodzimy teraz obok serca Tirany, czyli bardzo szkaradnej piramidy, która w tej chwili jest za płotem, jest ona ogrodzona. A jeszcze ciekawostką jest to, że tą piramidę zaprojektowała córka Envera Hodży.
Czyli dyktatora, który miał być tutaj pochowany, a postanowili, że będzie tutaj galeria i jakieś inne rozrywki dla ciała i umysłu.
Ale nie wyszło. Coś, co będzie jakąś większą atrakcją, tak żeby przyciągnąć tutaj turystów. Zobaczymy, co z tego będzie.
Jak myślicie sobie o dyktaturze i o tym, jakie oni mieli majątki, to Enver
Enver Hoxha.
Hoxha mieszkał w czymś takim. I teraz tak, to jest po prostu willa na osiedlu. Tyle, że w tych czasach, kiedy on żył i to był jego dom, to to osiedle było zamknięte, nie moglibyśmy teraz tutaj stać, ani nawet przechodzić, <laughs> co już w ogóle z nagrywaniem, to jest inna sprawa.
Już byśmy siedzieli w więzieniu.
<laughs> A jeśli chodzi o tą willę, tak pomyślicie, no zwykły jakiś tam... W sumie to tak jak na niego patrzę, to taki podobny do tych budynków, które u nas teraz w Polsce powstają, takie typowe klocki. Ale w tych latach, kiedy on żył, to była naprawdę bogata posiadłość i zwykłego Albańczyka na coś takiego nie było stać. I teraz tu trzeba mieć perspektywę czasu, bo to nie jest tak jak Janukowycz na Ukrainie, czy jak gdzieś tam jakieś wille innych dyktatorów były pokazywane, które ociekały złotem. Tu jest bogato, ale normalnie, bez jakichś tam wydziwnień typu złote sedesy.
Atrakcja jest chyba w tym, że kiedyś do tej willi, ani nawet na całe to osiedle nie mógł wejść żaden śmiertelnik, żaden Albańczyk, nikt, nikt, nikt. I ta willa była pilnowana przez milicję. I w tej chwili jest to atrakcja, że można tutaj po prostu podejść i zobaczyć, jak on mieszka i jak on mieszkał w środku. Jak to wszystko w ogóle wygląda. Ale my chyba nie będziemy wchodzić do środka, bo podobno jest tak skromnie, tak jak na zewnątrz. Powiem tylko tyle, że na całym tym osiedlu, w tych willach mieszkało 15 takich rodzin, czyli oprócz tego
Envera Hoxhy.
Envera.
Envera Hoxhy.
Jeszcze tutaj mieszkali jacyś dygnitarze.
I teraz zobaczcie, tu mieszka wasz szef. Wy mieszkacie sobie w tym bloku i możecie patrzeć, co szef robi, ale to działa też w drugą stronę. Szef wam macha przez okno, chodź, i musicie zejść. Tak to wtedy działało pewnie. Całe szczęście, jedna z polecanych przez wszystkich super atrakcji, przez vlogerów, blogerów, czyli Sky Tower. Obrotowa restauracja na końcu wieży jest w remoncie.
Dlatego, że dobudowali do niej, albo jeszcze w sumie nie skończyli, 4 piętra i już się nie kręci i tak naprawdę nie wiem, czy się będzie kręciło, czy nie będzie kręciło, ale restauracja w tej chwili nie funkcjonuje. A jak funkcjonowała, była bardzo droga i podobno stamtąd była najlepsza panorama na Tiranę. Ale czy ja wiem? Ogólnie tak, no Tirana jest brzydka, ale jest w otoczeniu bardzo pięknym. Tutaj są przepiękne góry naokoło.
I być może właśnie promocja przez wcześniej wymienionych spowodowała, że postanowili ją powiększyć, bo mieli kompleksy, bo Większa, ładniejsza jest wieża telewizyjna w Wilnie czy w Berlinie. A tu jest po prostu takie na albańskie warunki zrobione coś, co było atrakcją. Ale jedno jest na pewno na plus. Albania to jest jeszcze w tym momencie dla nas bardzo wolny kraj. Tak jak widzicie, nie ma tutaj w tym dziwnym okresie w dziejach ziemi żadnego zasłaniania się, żadnych dziwnych obostrzeń. Ludzie żyją normalnie tak, jak żyli.
I tak jak powinno się żyć. Ja chciałam tylko powiedzieć, że Albania jest przepiękna i warto tutaj przyjechać, ale myślę, że Tirana jest stratą czasu, choć może niektórzy, tak jak my, potrzebują przyjechać, żeby się przekonać o tym, co gdzieś tam piszą w przewodnikach, czy piszą inni, którzy tutaj byli. I
Ja chciałem sprostować, to ty to musiałaś sprawdzić to.
pomimo takich opinii, a kto powiedział, no to co, jedziemy do Tirany?
No przecież jakbym powiedział, że nie jedziemy, to i tak byśmy pojechali.
Ja muszę się przekonać na własnej skórze i jak się przekonam, to wtedy wiem. Myślę, że ludzie, którzy piszą w ogóle o Tiranie, bardzo często podają, że trzeba poświęcić 2 dni, żeby ją zwiedzić. Ja myślę, że pół dnia to i tak jest wystarczająco dużo, bo nic tutaj takiego nie zobaczycie. W Albanii warto jest skupić się przede wszystkim na widokach, na naturze, na górach, no i ewentualnie jak ktoś lubi na plażach.
Oh, I've been long gone, wanna talk to you. I've been hustling for so long. Oh, and I've been thinking about the past, and it keeps me going on. Oh, and I can't stop, no, I don't stop. It's only I can see. Even if I end up all alone, I know my destiny. Well, my mama told me we all bleed the same sun. Oh, prejudice and pride will make you change. Just always remember where you come from. 'Cause I know you was born to break the chain. So I'm on my way. Yes, I'm leaving today. Are you riding with me? See, I'm living in the nightlife, but I got a fire that burns so bright from the back road to the street.
I've been long gone for so damn long, so don't tell me that you have to go. Will you still be waiting for me? Tell me, 'cause I gotta know. See, and I can't stop, no, I don't stop. It's only I can see. If I die trying to turn the tide, y'all remember me. See, Mama told me we all bleed the same sun. Oh, prejudice and pride will make you change. Just always remember where you come from, 'cause I know you was born to make a change. So I'm on my way. Yes, I'm leaving today. Are you right with me? Lord, I'm living in the nightlife, but I got a fire that burns so bright from the back road to the street.
Ale były piękne widoki, co nie? Robią wrażenie po prostu, żeby nagrać wam teraz tego shota, którego oglądaliście, tego b-rolla, to spędziliśmy na tym 4,5 godziny. Przepinanie kamer, dron i tak dalej, ale dojechaliśmy dotąd, dokąd chcieliśmy dojechać. Nie jeździć mi tu.
Widoki były na pewno warte tej całej pracy i poświęconego całego dnia, żeby to nagrać. A i nam sprawiło to bardzo dużo frajdy.
A gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Alpach albańskich.
Północnoalbańskiej, czyli w Górach Przeklętych.
Dokładnie to jest Dolina Valbone. Nie wiem, czy to ma jakąś koneksję z tym serkiem, czy nie, czy...
Ja podejrzewam, że tak jak w górach, tak i tutaj, tak jak mijaliśmy te wszystkie stada krów, kóz, owiec i tak dalej, to tutaj ser na pewno jest, jeszcze go nie próbowaliśmy.
Wysokości może nie są jakieś spektakularne, bo góry mają maksymalnie tam do 2600 metrów, ale ich na pewno walorem jest to, że są z białego granitu i to jest to porównanie, że do Alp, dlatego Alpy albańskie, a nie jakieś inne góry. I rzeczywiście wygląda to tak, jakby było zaśnieżone. Tak się zastanawiałem, jak oni tutaj te wielkie hotele budują z cementu. Jak dowożą cement, że im się nie wylewa na tych serpentynach. A na końcu Doliny Valbone jest odpowiedź. To są po prostu tutaj używane takie małe, mobilne betoniarki. Ma łopatę, sam sobie rozrabia na miejscu, nigdzie nie musi jechać.
A teraz właśnie gdzieś tam wylewa jakieś umocnienie. I w ten sposób tutaj betonują wszystko.
Po takiej ciężkiej pracy idziemy w końcu coś zjeść, bo jesteśmy dzisiaj o śniadaniu, a jest godzina 17.
Zaraz nas pompują pewnie tutaj. Zastanawiamy się, czy spać tutaj, czy jechać jeszcze do następnej atrakcji, bo ona też nam zajmie trochę. Rzeki Valbone, bo od tego pochodzi nazwa, nie ma, wyschnięta jest. A miejsce w sumie fajne, tylko że tu już jest strasznie zimno, po wybrzeżu jest
Ja myślę, że znaczy fajnie te góry w ogóle zobaczyć, ale najfajniej chyba zobaczyć je na wiosnę, jak te góry będą się...
jeszcze zaśnieżone.
Tak, jak będzie to wszystko rozmarzało po zimie i ten śnieg będzie spływał i będą tutaj ładne potoczki.
To zobaczymy, bo jest taka pozycja jak cheese i jest to żółty ser, więc zobaczymy. I udało mi się zamówić coś nietypowego dzięki temu, że Aldona wyciągnęła Vasco.
Tak, bo ta restauracja nie ma darmowego Wi-Fi
To chyba nawet nie ma internetu, no w takich górach.
i w ogóle nie bardzo tutaj jest internet, ale Vasco ma zasięg i przetłumaczyliśmy sobie menu, dlatego że nie wszystko nawet po angielsku było <laughs> dla nas takie jasne.
Siedzimy sobie po prostu.
Zapomnieliśmy, jak jest wątróbka po angielsku i zastanawialiśmy się, co to jest.
Liver. Przy okazji macie ceny. Jedna, tu się liczy 100. 100 leków to jest 4 zł, żeby łatwo było liczyć.
Leków.
Więc czekaj, jak to było? To jest na pewno, bo to już jadłem, to jest jagnięcina, koza i to jest za porcję, zaraz zobaczymy, jakie są w ogóle porcje, 40 zł, więc tak jak na góry, na atrakcje, to jest dosyć rozsądnie.
Jest całkiem nieźle cenowo, bo ja się naczytałam, że tutaj strasznie turystów <laughs> oszukują na ceny, że lokalni mają taniej. Ja jestem wierna rybom i jakoś nie wiem, jak jestem w takich krajach, gdzie ryba jest połowę tańsza niż w Polsce, to najczęściej zamawiam rybę albo owoce morza.
A skąd będzie ten pstrąg, jak tu woda nie płynie?
No gdzieś tam dalej może płynie. Coś tu słychać, jest jakiś wodospad.
Jednak się okazuje, że pstrąg będzie świeży, bo mają swój potoczek.
To był dobry wybór.
<laughs> Ale fajnie rozkminione.
Ale pstrąg za 700 leków, myślę, że to jest bardzo dobra cena. No zobaczę, co dostanę.
Zaraz jak przyjdzie, to zobaczymy.
Ale takie rzeczy jak głowa kozy czy wątróbka jakoś niekoniecznie mnie zainteresowały.
O, jest. Nie chcesz głowy zjeść?
W ogóle ja nie wiem, czy jakieś kozę jadłam.
Wam pokażę, jak to działa, bo często nas pytacie, nie było okazji. Tu nic nie zmieniacie, może być język albański.
Na albańskim też angielski tłumacz.
Bierzecie tłumacz foto, bo on rozpoznaje po prostu język i robicie zdjęcie. Tu są takie kreseczki, które wam pomagają to zrobić.
Dobra, nie wiem, czy mi to tak wyjdzie, jak nagrywam, ale zobaczymy. Jak klikniecie, po przetłumaczeniu jest coś takiego i to sobie możecie powiększyć, sprawdzić. Więc wydaje się, że ekran jest mały, ale jest wystarczająco do tego, żeby cokolwiek zrobić i zrozumieć. O, a tu nawet możecie sobie włączyć tłumaczenie danej kwestii. Tak działa to w praktyce. Tak?
I w ten sposób żadne menu w żadnym kraju nie ma przed wami tajemnic, znaczy dzięki temu skanerowi.
Chyba że nazwy są jakieś takie dziwne, jak na przykład Meat Hell. Piekielne.
To może znaczyć wszystko, to może być każde mięso i różnie ludzie to piekło <laughs> rozumieją.
Może być ostre.
Ale Daniel zamówił, zobaczymy.
Jesteśmy strasznie głodni, nie będziemy dużo mówić. Albo to, albo to, któroś to jest koza. To jest właśnie meat hell, czyli miks kozy i jagnięciny. Ser żółty przyszedł niestety, ale nie oscypek. Pewnie jeszcze go do samochodu zabierzemy. Ale twardy. O kurde, lokalny. Przesiedliśmy się w ogóle. Mamy teraz inny widok na góry. Aldona ma pstrąga. Do tego zestaw sałatek.
Świeżo wyłowionego.
Jeszcze zobaczymy. O, frytki domowe. To będziemy jeść. A jak smakuje koza? Nie jestem aż takim znawcą, ale nie byłbym sobą, jakbym wam nie powiedział. Coś się upada. Wydaje mi się, że to jest koza. Dostałem akurat jakąś nóżkę. Przynajmniej to... No to wygląda jak kopytko kozy, no Aldona. Wydaje mi się, że kopytko dostałem. A z tym piszą...
A jesteś pewien, że to koza?
No miała być koza i jagnięcina.
No to może to jest jagnięcina.
Nie, albo może to jest... Nie wiem. Ale smakuje to dobrze. Trochę jak golonka, z wierzchu spieczona skóreczka. W środku takie mięsko. Mięciutkie, pyszne. Warto tu przyjechać, zobaczyć samemu, czy koza będzie smakowała. Ale przez tyle czasu, tyle kóz mijamy, ani razu nie jadłem kozy.
Ja jakoś nie widziałam też w menu za bardzo, że była koza, nie? Tu jedzą wszystko.
Albańskie smaki.
A ta wątróbka to ciekawe z jakiego zwierzęcia.
Co?
Ciekawe z jakiego zwierzęcia wątróbka, bo tam nie było napisane.
W sumie tak, bo jeszcze była wątróbka, ale ja żadnej wątróbki nie lubię. Pojedzone. Wszystko wyniosło nas 3000 leków, czyli z napiwkiem już plus minus 120 zł. Hotel w stylu alpejskim trafia na naszą mapkę.
Z opisem, że możecie zjeść w nim kozę. My już
Jedzenie było bardzo dobre, także na naszej mapie będzie to miejsce, polecamy. I
jesteśmy zaskoczeni, bo jest w sumie touristic place, a jest bardzo tanio, więc... Znaczy tanio. Albania już teraz w tym momencie nie jest taka super tania, jak była kiedyś, bo oni wiedzą, że turyści mogą im zostawić dużo pieniędzy. Ale uważamy, że porównując to, jadąc gdzieś tam do Zakopca, nie zapłacilibyśmy za takie rarytasy tak mało. I dzisiaj już nie kombinujemy, zaraz sobie gdzieś tu szukamy nad wyschniętym potoczkiem miejsca i będziemy spać.
powietrze wieczorami już jest arktyczne w górach, także uciekamy szybko do kampera, bo jest strasznie zimno.
<laughs>
Ja szukam już odzieży termicznej, bo najwyższy czas.
Zostawcie, co macie zostawić, subskrybujcie, wiecie zresztą, co macie robić.
Do następnego.
Dzięki za odcinek.
Cześć, pa!
Hej.